Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wpaść na naszego Discorda, żeby popisać i być na bieżąco. Link w opisie. Panowie i panie, klapki Sunrise. Klapki Sunrise to jest w moim życiu synonim komfortu, zdrowia psychicznego i wakacji. Zaczynały się wakacje, to zmieniałem obuw pełny napierdolone klapki Sunrise. To nie jest tak, że nosiłem je jak normalny człowiek, na basen, na plażę albo pomóc wnieść matce zakupy. Co to, to nie. Klapki wschód słońca wjeżdżają na moją stopę w połowie czerwca i od wtedy ściągam je tylko do spania. I tak aż do września. Woda im nie straszna, kilometry przebyte z buta nie straszne, wielokrotnie byłem w nich w technikum. Jeździłem samochodem w klapkach Sunrise, na motocyklu w klapkach Sunrise, klapki wschodówki odwiedziły ze mną Woodstock. Klapki, one pojawiły się w moim domu znikąd i musiałem do nich dorosnąć. W końcu po przebiegu, jak Mercedes W124 w wiosce afrykańskiej, klękły, padły, pękły. Podjąłem próby reanimacji. Klapki dostały upgrade w postaci zszywacza i kleju do szyb. I tak przechodziły ze mną kolejny miesiąc, aż odpadł palcotrzymacz. Testowałem wiele obów od tego czasu, ale żadne lacie nie były tak wygodne i wytrzymałe zarazem. Prawdziwe karaluchy wśród kapciów. Szukam nowych. Można w hurcie kupić 24 pary i wtedy na osobę wychodzi taniutko. Ktoś byłby chętny kupić sobie Decorative Kartoffeln Brutal Klapki Sunrise Sandwich Arbeitlos Einbildung albo inaczej kawalerski fason? Bo mi się nie widzi płacić za nie 5 dych, jak mogę 14 złotych. Albo kupię 24 sztuki za te 3 stówy. Będę mieć na całą resztę życia i mój syn, i wnuk, bo u mnie jedna sztuka wytrzymała 11 lat. Nowy fit wakacyjny, nowe ubranie drillowca, geniusz prostoty. Klapki Sunrise. Czytał Paściarz. Ty kurwa też takie miałem.